Na spotkaniu absolwentów ona przesunęła w moją stronę talerz z resztkami jedzenia. Zjedz to, przegrana. Przecież i tak nigdy nie widziałaś porządnego jedzenia. Dwadzieścia lat temu oblała moje spodnie sokiem i krzyczała na całą klasę: patrzcie, posikała się. Teraz cała w diamentach, obok niej mąż chwali się milionami. Oni jeszcze nie wiedzą, kim jestem. Rzuciłam jej wizytówkę prosto na talerz. Przeczytaj to imię na głos. A teraz słuchaj. Masz trzydzieści sekund. Zasubskrybuj kanał, a zanim zaczniemy historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego oglądania. Anna Sienicka weszła do salonu pewnym krokiem, ale w jej wnętrzu panował ciężar, który nigdy nie został całkowicie rozładowany. Ten ciężar nie miał głosu, nie krzyczał, po prostu był. Obecny jak cień, który od lat towarzyszył jej krok w krok. Rozpoznała znajome twarze, drobne gesty, uprzejme uśmiechy, które niczego nie zdradzały, ale miały w sobie echo dawnych mechanizmów, taktownie zakrywających napięcie, które wszyscy czuli, lecz nikt nie chciał nazwać. Cisza, jaka towarzyszyła jej obecności, nie była ciszą komfortu. Była jak niewypowiedziane pytanie, jak coś, co nie pasowało do obrazu. Wtedy podszedł Łukasz Wróbel, ten sam chłopak, który niegdyś siedział z nią w ostatniej ławce, a teraz miał na szyi stetoskop, a w oczach zmęczenie kogoś, kto zbyt wcześnie musiał nauczyć się podejmować decyzje o cudzym losie. Zniknęłaś na długie lata, powiedział cicho, ale z ciepłem. Myślałem, że już nie wrócisz. Anna spojrzała mu w oczy. Nie uśmiechnęła się. Czasem potrzeba lat, żeby wrócić tam, gdzie nauczyło się kurczyć. Nie musiał pytać o więcej. Zrozumiał. Nie wszystko trzeba było wypowiedzieć, by poczuć prawdę. Drzwi ponownie się otworzyły. Olga Majewska weszła jak ktoś, kto zna układ sił i nie ma zamiaru go kwestionować. Każdy jej krok był wyważony. Wzrok chłodny, dokładny, wyczulony na każdy niuans w otoczeniu. U jej boku stał Igor Nowak, mężczyzna, którego głos zawsze znajdował słuchaczy, nawet jeśli mówił niewiele. Ich wejście zmieniło energię w pomieszczeniu, nie gwałtownie, powoli. Jak obecność kogoś, kto zawsze wiedział, gdzie nacisnąć, by poczuć przewagę. Olga przesunęła spojrzeniem po twarzach. Gdy dostrzegła Annę, nie zareagowała od razu z emocją. Uśmiech, który posłała, nie miał w sobie ciepła. Był jak test, jak pytanie bez znaków interpunkcyjnych. Anna Sienicka, powiedziała z nutą ironii. Nie spodziewałam się, że będziesz miała odwagę się tu pojawić. Anna milczała.
Nie odwróciła wzroku. To milczenie było odpowiedzią. Łukasz się cofnął. Nie fizycznie, ale emocjonalnie. Jakby czuł, że teraz już nie miał w tej rozmowie miejsca. To nie miejsce na stare rachunki. Rzucił, jakby próbował zatrzymać coś, co już dawno ruszyło. Ale Olga nawet na niego nie spojrzała. Jej oczy nadal wbite były w Annę. Niektórzy nie rozumieją, kiedy drzwi powinny zostać zamknięte na zawsze, dodała. Anna podniosła brodę lekko, niemal niezauważalnie. W jej oczach nie było złości. Było coś innego. Cień tego, kim kiedyś była, dziewczyny, którą przycisnęli do ziemi słowami, spojrzeniami, obojętnością. Ale coś się zmieniło. W tej ciszy, którą przywiozła ze sobą po latach, było nowe brzmienie. Nie musiała nic mówić. Jej obecność była wystarczającą deklaracją. Z boku Igor skinął głową, jakby aprobował show, którego nie musiał reżyserować. Minęło dużo czasu, odezwał się. A mimo to wszystko wygląda, jakby wciąż było na swoim miejscu. Tylko pozornie, odpowiedziała Anna. Czas nie zatrzymał się, tylko niektórym wydaje się, że nic się nie zmieniło. Olga skrzywiła się lekko. Nadal lubisz mówić rzeczy, które brzmią głęboko, ale niewiele znaczą. A ty nadal potrzebujesz publiczności, żeby uwierzyć, że masz rację? W tym momencie pomieszczenie stało się cichsze, chociaż rozmowy w tle nadal trwały. Ludzie nie odwracali się otwarcie, ale wszyscy słuchali. Stara historia zaczynała się od nowa, tylko role były już inne. Anna nie była już tą, która musi się tłumaczyć. I to właśnie drażniło Olgę najbardziej. Łukasz wziął głębszy oddech i położył dłoń na ramieniu Anny. Chodź, nie warto. Nie, Łukasz, warto. Nie dla niej, ale dla mnie. Spojrzała jeszcze raz na Olgę. Nie z wyzwaniem, ale z decyzją. W tym spojrzeniu było pożegnanie z czymś dawnym, co długo ją trzymało. Już się nie kurczę, dodała cicho. Olga nie odpowiedziała. Jej uśmiech zbladł. Nagle z końca sali dobiegł cichy śmiech. Głos należał do Kacpra Zawiślaka, dawnego przyjaciela wszystkich, którego nikt nie brał nigdy na poważnie, aż do czasu, gdy zniknął bez słowa. Teraz pojawił się niespodziewanie, tak samo jak Anna, ale w jego oczach było coś, co nie pasowało do beztroskiego tonu. Patrzeć na was to jak oglądać stary film, tylko tym razem ktoś zmienił zakończenie, powiedział, zbliżając się do grupy. Nie sądzicie? Olga spojrzała na niego z irytacją.
Nikt cię nie zapraszał do tej rozmowy. A może to właśnie rozmowa, na którą wszyscy czekali, odparł. Tylko nikt nie miał odwagi jej zacząć. Anna obróciła się w jego stronę. Dlaczego wróciłeś? Może po to samo, co ty, żeby coś dokończyć. Spojrzała mu głęboko w oczy. Tam, gdzie kiedyś była obojętność, teraz było zrozumienie. W tle słychać było stuk kieliszków, fałszywe gratulacje, uśmiechy zakładane jak maski, ale coś pękło w tej spokojnej iluzji, coś się poruszyło. Łukasz spojrzał na nich wszystkich, jakby szukał sensu w tym, co się właśnie działo. Olga odeszła bez słowa. Igor podążył za nią. Kacper został, ale już nie śmiał się. A Anna... Anna patrzyła w głąb pomieszczenia, ale widziała coś więcej. To, co miało dopiero nadejść. Bo to nie było zakończenie. To był początek czegoś, co miało zmienić każdego z nich. I właśnie w tym momencie, gdy świat pozornie wracał do normy, coś lub ktoś miał wejść i przerwać wszystko. Później, kiedy wszyscy zasiedli przy długim stole, rozmowy zaczęły powoli nabierać głębi, jakby wspomnienia czekały tylko na sygnał, by znów wyjść na powierzchnię. Śmiechy i uprzejmości rozbrzmiewały między jednym toastem a drugim, ale w cieniu tych konwersacji zaczynało formować się coś bardziej złożonego. Zwłaszcza tam, gdzie przy stole siedzieli Anna, Olga i Igor. Troje ludzi, których przeszłość nigdy nie została właściwie rozliczona, a teraźniejszość miała dopiero ujawnić, jak bardzo ich losy pozostały splątane. Więc mówisz, że wróciłaś, ale czym się właściwie teraz zajmujesz? Zapytała Olga z uśmiechem tak wyważonym, że nie sposób było stwierdzić, czy w jej głosie słychać ciekawość, czy ostrze. Nadal robisz te swoje proste rzeczy? Czy w końcu spróbowałaś czegoś większego? Ton był znajomy, ten sam, którym kiedyś rzucała komentarze na korytarzach liceum, ale teraz już nie działał tak samo. Anna nie odpowiedziała od razu. Spokojnie sięgnęła do torebki i wyjęła mały kartonik, który położyła przed sobą na stole. Nie pchała go nikomu, po prostu zostawiła, jakby sam jego ciężar miał przemówić. Igor sięgnął po niego pierwszy. Jego palce drgnęły, zanim jeszcze przeczytał, co tam było napisane. Departament Analizy i Nadzoru Transakcji, przeczytał półgłosem. W jego oczach coś się zmieniło. Zmarszczył brwi, spojrzał na Annę, potem na kartkę i znowu na nią. Milczenie, które zapadło, nie było przypadkowe. On zrozumiał. Olga jeszcze nie. Ty... Zaczął Igor, ale przerwał. Szukał słów.
To znaczy, że... Anna potwierdziła ruchem głowy. Tak, to ja zajmuję się weryfikacją waszej transakcji. W tym momencie Olga zamarła. Nawet ona nie potrafiła zamaskować krótkiego impulsu niepokoju, który przeszedł przez jej twarz. Spojrzała na Igora, jakby chciała się upewnić, że to jakiś żart, że może nie zrozumiała. Ale jego mina mówiła wszystko. Nie, to nie był żart. To była rzeczywistość, która wdarła się w ich wieczór bez zaproszenia, ale z pełnym prawem obecności. Ty możesz zablokować cały proces? Zapytała Olga, ale jej głos nie był już chłodny. Był dziwnie pusty. Anna oparła dłonie na stole, nie agresywnie, ale pewnie. Nie ja. Fakty, które analizuję. Ja jedynie sprawdzam, co kryją liczby, co ukrywa się między wierszami. Oceniam, czy wszystko jest tak czyste, jak wygląda. I co już wiesz? Igor wreszcie się odezwał. Patrzyłaś na nasze dokumenty? Przestudiowałam. Wszystkie trzy wersje. Olga wyprostowała się. Teraz nie było już maski. Jej oczy były twarde. Czyli nie przyszłaś tu po prostu na spotkanie starych znajomych. Przyszłaś z powodu tego. Anna spojrzała na nią spokojnie, ale bez cienia uległości. Myślisz, że wszystko w życiu kręci się wokół ciebie? Igor wstał powoli, ale nie odszedł od stołu. Przeszedł kilka kroków wzdłuż sali, jakby potrzebował oddechu, choć żadne powietrze nie mogło rozładować napięcia, które właśnie się zbudowało. Nie wiedziałem, że to ty się tym zajmujesz, powiedział. Gdybym wiedział, co byś zrobił? Anna przerwała mu. Zmienilibyście firmę? Zmienilibyście transakcję? A może liczyliście, że się nie zorientuję? Igor nie odpowiedział. Wiedział, że jakiekolwiek słowo zabrzmi jak przyznanie się. Milczenie miało mniejszą cenę. Olga spojrzała na kartkę, jakby chciała ją zniszczyć samym spojrzeniem. Czyli wszystko, co teraz się dzieje, twoja obecność tutaj, twoje milczenie przy wejściu, ten teatr, to była tylko gra? Nie, to było zamknięcie pewnych drzwi. A teraz otwierają się inne. Łukasz, który do tej pory obserwował całą scenę w milczeniu, w końcu zabrał głos. Wszyscy zachowujecie się, jakby chodziło tylko o wasze interesy. Ale nie pamiętacie, co was naprawdę łączyło? Olga wybuchnęła krótkim śmiechem. Łączyło? To słowo chyba tu nie pasuje. My nie byliśmy nigdy przyjaciółmi. Byliśmy wygodni dla siebie. A potem, kiedy jedna z nas przestała pasować do układu, po prostu zniknęła.
Anna spojrzała na nią z dziwnym spokojem. Nie zniknęłam. Odeszłam, bo wtedy nie miałam siły walczyć z tym, co widziałam. Ale teraz już mam. Igor wrócił na swoje miejsce. Jego spojrzenie było teraz inne, mniej obronne, bardziej badawcze. Jakby dopiero teraz zaczynał rozumieć, że relacje z przeszłości nie są tylko wspomnieniem, ale strukturą, która nadal wpływa na to, co robimy. Co zamierzasz zrobić? Zapytał. Jako analityk? Anna odchyliła się lekko na krześle. Zamierzam być uczciwa, nic więcej, ale i nic mniej. Olga wstała. Usta miała zaciśnięte. Nie jesteś tą samą dziewczyną, którą pamiętam. I ty nie jesteś już tą, którą udajesz. Spojrzenia znów się skrzyżowały. Tym razem bez ironii, bez gry. Była tylko cisza i świadomość, że wszystko, co było dotąd niedopowiedziane, właśnie zaczęło wypływać na powierzchnię. Kacper, który wcześniej tylko obserwował z dystansu, nachylił się do Łukasza. Czułem, że ta noc przyniesie coś więcej niż wspomnienia. Łukasz pokiwał głową. To dopiero początek. I właśnie wtedy, gdy atmosfera zaczęła się zacieśniać, a ukryte napięcia zyskiwały kształt, drzwi boczne sali uchyliły się. Wszedł mężczyzna, którego nikt się nie spodziewał. Drzwi, które się uchyliły, na moment skupiły uwagę wszystkich, ale nikt nie wszedł. Cisza wróciła jak fala cofająca się przed kolejnym uderzeniem. Napięcie przy stole jednak już nie zniknęło. Wręcz przeciwnie, gęstniało z każdą sekundą. Olga zacisnęła dłonie. Kiedy odezwała się, jej głos był inny niż wcześniej. Wciąż ostry, ale jakby pęknięty od środka. Więc to o to chodzi? Przyszłaś tu, żeby się zemścić, żeby wszystkim pokazać, że wygrałaś? Anna nie uniosła głosu, nie odpowiedziała z gniewem, nie miała go w sobie. Miała coś innego, ciężar świadomości, który przestała dusić w milczeniu. Nie przyszłam się mścić, powiedziała cicho. Przyszłam, bo już nie pozwolę nikomu traktować mnie jak kogoś mniejszego. Słowa nie miały ozdobników, były surowe, czyste. I właśnie dlatego trafiły celniej niż jakakolwiek riposta. Igor poruszył się nerwowo, jakby próbował dosięgnąć czegoś, co mu się wymykało. Możemy to rozwiązać. Profesjonalnie, zaczął, bez tych scen, bez emocji.
Ale nikt go nie słuchał. Nie w tym momencie. Łukasz milczał. Jego wzrok wędrował między nimi, ale wiedział, że nie chodziło już o dokumenty, nie o podpisy i terminy. To, co działo się teraz, sięgało o wiele głębiej. Olga pochyliła się lekko nad stołem i uderzyła dłonią w blat. Nie z wściekłości. To był gest kogoś, kto traci kontrolę nad czymś, co przez lata stanowiło o jego istnieniu. Nie rozumiesz, Anna, wyszeptała. Ja nigdy nie potrafiłam być kimś innym. Od zawsze musiałam udawać, że jestem silniejsza niż się czułam. Większa, twardsza, lepsza, inaczej nikt by mnie nie zauważył. To była pierwsza chwila, kiedy jej głos brzmiał ludzko, bez maski, bez kontroli. Anna spojrzała na nią uważnie, nie z wyższością, lecz z czymś, co przypominało zrozumienie, którego nikt się nie spodziewał. A ja całe życie musiałam przetrwać to udawanie innych. Słowa Anny nie były oskarżeniem, były wyznaniem. Ich spojrzenia zderzyły się jak dwa lustra, odbijające tę samą ranę, tylko z innych stron. Igor, który do tej pory próbował utrzymać dystans, usiadł z ciężkim westchnieniem. Nikt z nas nie wyszedł stąd bez blizn, nawet jeśli próbujemy udawać inaczej. Blizny to jedno, odparła Anna, ale niektórzy z was nie potrafią przestać rozdrapywać cudzych. Olga odwróciła wzrok. Milczenie, które nastało, nie było już agresywne. Było bolesne, jak cisza po zbyt długo tłumionym krzyku. Zawsze musiałaś być doskonała, odezwał się Kacper, który do tej pory trzymał się z boku. Spojrzał na Olgę z mieszaniną współczucia i wyrzutu. A my wszyscy przez to płaciliśmy cenę. Ale ty też. Olga spojrzała na niego, jakby widziała go naprawdę pierwszy raz. Może. Ale nikt nigdy mnie nie zatrzymał. Łukasz w końcu się odezwał, bo baliśmy się, a teraz nikt się już nie boi. Anna powoli odsunęła krzesło i wstała. Nie przyszłam tu, żeby was osądzać, ale nie zamierzam już milczeć. Olga wstała również. Znieruchomiała. W jej twarzy nie było już walki. Zostało coś, co wyglądało na stratę. Nie pozycji, nie dumy, ale samej siebie. Nie wiem, kim jestem, kiedy nie próbuję nikogo przytłoczyć, powiedziała bardziej do siebie niż do innych. Anna patrzyła na nią długo, zanim odpowiedziała. Może teraz masz szansę się dowiedzieć. To nie były słowa wybaczenia. To był moment otwarcia drzwi. Cichy, prawdziwy. Igor spuścił głowę. Jeśli chcesz zablokować nasz projekt, zrobisz to.
Nie chodzi o to, czego chcę. Chodzi o to, co jest uczciwe, odpowiedziała Anna. Kacper odwrócił się i podszedł do okna. W jego oczach było coś, co długo ukrywał. Niepokój, że te rozmowy zmieniają rzeczy na stałe. Łukasz przesunął wzrokiem po wszystkich. Może pierwszy raz od lat jesteśmy sobą, bez ról, bez masek. Nikt nie odpowiedział, ale coś w nich pękło i coś innego, może nowego, zaczęło się składać. I właśnie wtedy, kiedy myśleli, że najgorsze już za nimi, rozległ się dźwięk telefonu Igora. Spojrzał na ekran, zbladł. Muszę odebrać, powiedział cicho i wyszedł. Została za nim pustka, w której wszyscy czuli, że ten telefon zmieni bieg wieczoru. Olga usiadła z powrotem, jakby ktoś odciął jej siły. Anna patrzyła w miejsce, gdzie przed chwilą stał Igor. Wiedziała, że coś nadchodzi, coś większego niż wszystkie rozmowy tego wieczoru. Po powrocie Igora panowała cisza. Nawet ci, którzy jeszcze szeptali między sobą, zamilkli, jakby niewidzialny impuls przeszedł przez całe pomieszczenie. Spojrzenia, wcześniej pełne niepokoju i oczekiwania, teraz kierowały się wyłącznie na Annę i Olgę. Dwie kobiety, które przez lata stały po przeciwnych stronach tej samej rysy, teraz znajdowały się dokładnie w jej środku. Anna stała. Nie była spięta, nie próbowała zdominować przestrzeni. Nie musiała. Jej głos nie był ostry, nie miał w sobie triumfu. Był spokojny, czysty, pozbawiony potrzeby ranienia. Nie przyszłam cię upokorzyć, Olga, powiedziała, patrząc jej prosto w oczy. To nie jest osoba, którą chcę być. Ale nie pozwolę, by to, co zrobiłaś kiedyś, powtórzyło się. Ze mną ani z nikim innym. Każde słowo uderzało, ale nie jak cios, raczej jak prawda, której nie da się już odsunąć na bok. Olga nie odpowiedziała od razu. Przez chwilę wyglądała, jakby nie wiedziała, co zrobić z rękami. Potem wzięła głęboki wdech, jak ktoś, kto wie, że nadchodzi moment, którego od dawna unikał. I wtedy coś w niej pękło. Nie dramatycznie, nie teatralnie, powoli, cicho. Jakby zsuwała z siebie warstwę, która przez lata była zbroją. Przekroczyłam granicę, przyznała ledwo słyszalnym głosem. Nie tylko dziś, wtedy też, w liceum, wszędzie, gdzie czułam, że mogę coś udowodnić cudzym kosztem. Spojrzała na Annę i coś się w niej rozluźniło. Przepraszam, nie było braw, nie było świadków oczekujących na katarsis. Było tylko kilka osób, które właśnie zrozumiały, że nie każda przemiana musi być głośna, by była prawdziwa. Igor, który wcześniej unikał emocji, teraz siedział z pochyloną głową. Głos miał cichy, jakby każdy wyraz ważył więcej niż powinien. Przejrzymy wszystkie dokumenty, powiedział. Nie dlatego, że musimy, Tylko dlatego, że nie chcemy już postępować tak, jak do tej pory. Nie patrzył na Olgę, ani na Łukasza, ani na kogokolwiek. Patrzył w siebie. Anna skinęła głową. O to mi chodziło, nie o wygraną, nie o kontrolę. Chodziło o to, by coś wreszcie stanęło na właściwym miejscu. Tego wieczoru nikt nie wyszedł z uczuciem zwycięstwa, ale też nikt nie czuł przegranej. Coś zostało powiedziane. Coś, co przez lata gniło w milczeniu, w końcu wypłynęło na powierzchnię i zostało nazwane. Minęły miesiące. Negocjacje zakończono na nowych warunkach, uczciwszych, przejrzystych, wolnych od manipulacji i skrótów. Anna nigdy nie miała potrzeby komentowania tego sukcesu. Nie opowiadała nikomu, że to ona wpłynęła na zmianę tonu, bo nie o to chodziło. Aż pewnego wieczoru zupełnie niespodziewanie zadzwonił telefon. Na ekranie pojawiło się imię, którego nie widziała od tamtej nocy. Olga Majewska. Przez sekundę patrzyła na nie, niepewna, czy powinna odebrać, ale odebrała. Anna, odezwała się Olga. Jej głos był inny, bez pozy, bez warstw. Chciałam tylko powiedzieć, próbuję być kimś lepszym niż byłam. Nie było ciszy, nie było potrzeby dramatyzowania. Anna odpowiedziała spokojnie. To próbuj dalej. Reszta należy już do przeszłości. Rozłączyła się. I wtedy, kiedy została sama z tym krótkim dialogiem, poczuła coś, czego nie dało się opisać wielkimi słowami. To nie była euforia. To nie był triumf. To była jasność. Zrozumiała, że nie pokonała Olgi. Pokonała coś znacznie starszego. Coś, co przez lata żyło w niej. Ten lęk, że zawsze będzie mniej, że jej głos nie wystarczy, że musi się zmniejszać, by się zmieścić. A teraz już nie musiała. W tej jednej, cichej decyzji znalazła coś większego niż zwycięstwo. Znalazła własną godność. Nie do negocjacji, nie do oddania. I to właśnie z tym poczuciem prostym, ale nieodwracalnym Anna zamknęła ostatni rozdział tej historii.